Powiedzcie mi, co sądzicie o najazdach pillagerów w Minecrafcie? Czy są one dla was trudne, a może są łatwe, bądź po prostu już wam się znudziły? Dlatego możemy się zastanowić, jak wyglądałby nasz Minecraft, gdyby dodać do nich nowe profesje pillagerów. I to takie zaawansowane, bo każdy z nich będzie miał totalnie inne umiejętności i też zmieniona byłaby charakterystyka samych najazdów. Jeżeli jesteście ciekawi, to zostawcie łapkę w górę i lecimy. Tak więc na samym początku myślę, że najpierw pokażę wam tych pillagerów, ich nazwy i to, co potrafią w zasadzie robić. A później odpalimy sobie najazd nawet na poziomie pierwszym i zobaczymy, czy cokolwiek się zmieniło, czy, znaczy wiadomo, że się zmieni, ale czy będzie trudniej i o ile trudniej. Pierwszą nową profesją będzie Arty Illager, który będzie rozwiązywał pewien problem, który pojawiał się podczas y, tych standardowych najazdów. W sensie, wcześniej moby, bądź nawet ja, mogliśmy schować się w budynkach. Bądź po prostu gdzieś tam wyżej, że illagerowie najeżdżając naszą wioskę, w zasadzie nie niszczyli tej wioski, tylko starali się nas tutaj zgładzić. I Arty Illager, ja bym sobie go gdzieś dalej może postawił, żeby na razie nikogo nie atakował. Wygląda w następujący sposób. Wygląda trochę jak listonosz, co prawda. Ma czopeczkę i z tyłu, moi drodzy, ma... Nie wiem w zasadzie, jak to nazwać. I ten oto ziomeczek, czekajcie, może po prostu teraz pójdźmy do wioski. No, tak jak widzicie, tutaj także będą zmieniały się wyglądy tych pillagerów. On w tym momencie nie ma niczego w ręce, ale jeżeli byśmy przenieśli go do wioski, żeby zaczął atakować villagerów. Albo chociażby mnie, tylko się najpierw ubiorę, żeby mnie nie utłukł tak szybko. Jak widzicie, wyciąga on, co on ma w ręce? Czy to jest kilof, czy to jest motyka? Halo, przepraszam bardzo, jest strasznie szybkim ziomeczkiem przede wszystkim. Ale no właśnie, ma on możliwość rzucania bombami w nas i też w moby, które będą dookoła nas się znajdowały. Czy teraz on może nas uderzyć? Tak, normalnie będzie nas uderzał <laughs> tym, tą motyką. Z tym, że byłem święcie przekonany, że te oto, no właśnie, tak jak widzicie, naboje? Nie, to nie są naboje, to jak to można nazwać? No, lecące bomby dosłownie. Lecące bomby po prostu będą przy okazji niszczyły bloki. Tutaj się to nie dzieje, no bo też zostało rozwiązane to w ten sposób, żeby ten pillager nie atakował swoich, e, z czego się orientuję, kumpli w czasie najazdu, bo to by było bez sensu, gdyby rzucał i atakował swoich, nie? W każdym razie może być to dość upierdliwa sytuacja, jeżeli nawet ukryjemy się gdzieś wyżej na bloku, który będzie dużo nad nimi, żeby nie mogli nas sięgnąć, no to przez to, że strzela, będzie miał możliwość nas zgładzenia. Kolejną profesją będzie heretyk, który już nie będzie specjalnie nas atakował, ale będzie miał moce, dzięki którym będzie nam po prostu trudniej i może być to naprawdę upierdliwe podczas najazdu. Heretyk, jak widzicie, generalnie jest ślepy. Znaczy on atakuje, dobra, w sensie chodziło mi, że swoimi mocami nie będzie nas atakował, ale jak widzicie, takie pyłki cały czas nad nim lecą. On lata z diamentem, nie mam zielonego z pojęcia z jakiego powodu, <laughs> dlaczego on w ogóle ma diament w łapie.
Ale ma możliwość jakby otruwania nas, gdy jesteśmy w jego pobliżu, w ten sposób, że jesteśmy spowolnieni. I będzie to też działało na moby, które są dookoła nas, czyli no, villagerowie będą mieli duże utrudnienie, jeżeli chodzi o ucieczkę. Ja się cały czas zastanawiam, jak on mnie widzi, jaką ma ten pasek na głowie. Weź go utłucz, czy coś z niego wypadnie. Okej, wypada z niego szmaragd, byłem święcie przekonany, że wypadnie jeszcze z niego diament. I mamy jeszcze ostatniego pillagera, który będzie się pojawiał i nazywa się on Grillager. I <laughs> po samej nazwie można się spodziewać, że raczej nie będzie nam robił kiełbas na grillu, w sensie... Wygląda on... O, dość dziwnie i jest ich kilku. Dlaczego się stworzyło aż tyle mobów? Hej! Dlaczego on sobie przyzwał kumpli? Przepraszam bardzo! Ten ziomek ma też taką umiejętność, przede wszystkim otwierają drzwi, co nie jest fajne, chyba że to ten mały villager mi tutaj otwierał. Tak. Są w stanie podpalać i najgorsze jest to, że teraz jeszcze troszkę się zmieniła sama technika gry. Okej, spróbujmy się go po prostu pozbyć, on tam czeka na villagera, z czego widzę. Okej, jest to strasznie upierdliwe, kiedy mnie podpala i podejrzewam, że tak samo dla golema, bo będą dodatkowe obrażenia, mimo że nawet nie będzie specjalnie z nim walczył. No ale będzie podpalony. Ja mam w ogóle maskę na twarzy, żeby też ten ogień go nie atakował. Okej, wygląda to dość dziwnie. Ej, czy wiedzieliście o tym, że jeżeli znajdziemy outpost pillagerów, możemy znaleźć tutaj uwięzionego golema? Ja pierwszy raz w życiu to widzę. Napiszcie, czy się z tym kiedyś spotkaliście, bo rozwala mi to... Ja pierwszy raz to na oczy widzę, nie wiedziałem, od ilu czasu już pillagerowie są przecież w, tych, w, tym, w tym świecie. Okej, weźmy rozpocznijmy sobie najazd, zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądało, bo jest jeszcze jedna technika, o której mówiłem, że się zmieniła, znaczy technika. Rzecz, że podczas najazdu, w tym momencie, jeżeli będziemy mieli tego ziomeczka, który jest ze sztandarem, to jeżeli my go utłuczemy i tego sztandaru nie podniesiemy, to ktoś inny będzie mógł go podnieść, przez co będzie spawnował trzy dodatkowe pillagery wokół siebie. Okej, mamy dodatkowo tego gościa, który rzuca tymi bombami, atakuje tylko mnie, więc no całe szczęście golem mógł się nim zająć. Zostało nam dwóch najeźdźców, gdzieś był ten ze sztandarem. Jestem naprawdę ciekaw, czy w tym momencie, jeżeli ja utłukę tego ze sztandarem, drugi go podniesie, to czy faktycznie kolejne trzy moby się pojawią? Czy to tak w ogóle działa? Okej, to tak działa! Leci prosto po sztandar, więc nawet gdybym widział go wcześniej, to nie będzie to proste, żebym go dorwał. Tak więc jeżeli źle nam pójdzie i na samym początku jakby tutaj golem utłucze gościa ze sztandarem, to następującym problemem jest to, że cały czas mogą nam się spawnować dodatkowe moby. Słyszałem gdzieś róg, mam nadzieję, że tutaj nie będzie tego dużego, bo... O, tam są. Zbyszek, dawaj! I też jak widzicie, normalnie jest y, normalna szansa na to, że też pośród tych pillagerów będą się spawnowali y, ci przeciwnicy, w sensie ci nowi, których dodałem. Ej, z jakiego daleka on jest w stanie tutaj tym rzucać? Nie podoba mi się to. Ale mam łuk, więc to nie jest trudne, żeby go teraz wziąć i po prostu utłuc. No, patrz, normalnie z daleka jest w stanie do nas strzelać i to jest już upierdliwe. Na szczęście sztandaru tamten nie podniesie. I tak do mnie jeszcze strzelił, no. Zresztą też widzę, że na przykład ten, jeżeli jest płomienny, on ma dużo więcej punktów życia niż tamci. Ja teraz co prawda mam złote jabłka, jestem cały w diamentowej zbroi, co prawda nie Ale kurde. Najazd nie wiem, czy nie może się wywołać w momencie, gdyby oni na przykład przyszli do wioski, bo wiem, że odwiedzają. Ej, tam dropła książka, jestem ciekaw, co z tego wyleciało. O! Mam wrażenie, że on raczej już stamtąd nie przyjdzie. On to przeżył? Tak, bo wpadł do wody, to gdzie on jest teraz? Tam siedzi, ty gałganie. No. Elegancko. Gdzie oni są jeszcze? Okej, co to jest za książka? Płomień, czyli raczej podejrzewam, że będziemy za każdym razem mieli tylko i wyłącznie książki właśnie związane z, z ogniem, no bo z czym innym <laughs> moglibyśmy mieć, skoro koleś po prostu jest płomiennym typem, zenchantowanym. Dobra, lećmy tam, bo trzeba utłuc resztę. Z czego widzę, oni się sfokusowali tutaj na tego ziomeczka. Oni mnie zauważą w ogóle, że tu jestem? Dzień dobry. <laughs> Okej, trudnymi przeciwnikami nie jesteście. Zaraz zobaczymy, jak będzie dalej, w sensie... Bo to jest pierwszy poziom najazdu, więc tutaj nie mamy jakoś nie wiadomo jak dużo tych mobów. Problem się robi, gdybyśmy mieli dodatkowo revengerów i tak dalej, gdzie no już trzeba uciekać. A wiadomo, im jest ich więcej, tym będzie dużo, dużo trudniej się robi. A tym razem z której strony się pojawili? Bo widzę, że chyba Zbychu robi czystki tam z tyłu gdzieś. Okej, tak. Zbyszek utusz... Chłopie, żeś se sam poradził! Do czego ci jestem potrzebny? Okej. Widzę, że jednak ten z bombą robi problemy. No nie, jeszcze mi kolejnych stworzył. No pato, no podnosi cały czas to... To jest nieskończoność można walczyć, póki ja tamtego nie dorwę. On jeszcze z tyłu specjalnie... No pato, co się dzieje? Te gówniaki są mocne. Gdzie jest tą łopatą, chłopie? Dobra, weź go, bo on jest ostatni już. Ja pierdzielę, ale zobaczcie, jak utrudnia samą sprawę to, że kurde mi się ich coraz... Gdzie ty się chowasz? Że mi się ich coraz więcej pojawia. Gdzie on jest? Co na sobie jaja robicie? On tutaj wszedł, przecież go widziałem przed chwilą. Aha, <laughs> dobra, nieważne. I to ja jestem ciekawy, czy za każdym razem pojawia nam się tylko jeden ziomek ze sztandarem, czy jest ich więcej, bo jeżeli byłoby ich więcej, to robi się przypał. Okej, i tam widzę, że chodzi ten ostatni ziomek, który wybija mi w tym momencie bombami villagerów. No i nawet wyrzucił T N T, z czego widzę. Także powiem wam, że jest troszkę trudniej. Znaczy wiadomo, ja nie mam tutaj ekwipunku żadnego przygotowanego, nie? Ale no kurde. Jakby nie było, utrudnienie jest i robi się ciekawiej, kiedy mamy tych dodatkowych ziomeczków z profesjami.